Dzień dobry, salam alejkum, witam Was ponownie. I w tych, co są pierwszy raz na moim kanale, to powiem Wam, że jestem Kasia Latifa, mieszkam w Turcji prawie 3 lata, 2,5 roku. Wyszłam za mąż za Turka, mam synka półtorarocznego, mieszkamy razem w Ankarze. Właściwie od roku nagrywam filmiki, na moim kanale ponad 60 filmików znajdziecie, na tak właściwie większość tematów filmików to dotyczy Turcji. A dzisiaj chciałam Wam pokazać tureckie słodycze. Było takie pytanie w komentarzu, jakie bym poleciła jedzenie w Turcji. No i więc chciałam Wam polecić tureckie słodycze. Co to jest? To jest lokum. Każdy wie, że coś takiego jak lokum istnieje. Jeszcze jest jego inna nazwa rahat lokum, to arabska, nazwa arabska. Po turecku mówi się lokum i są różne smaki, lokum ma różne smaki. A to akurat, które my tutaj mamy, to jest to gül yaprak, tak?
Evet, gülden, gül yapraklarıyla nardan yapılıyor. Nar.
To jest różane i jeszcze jest granat.
Evet.
Smakuje.
Şeker diyet yani şeker hastaları için özel olarak yapılan lokum.
A, że to jest dla cukrzyków takie lokum.
Evet.
Więc jak ktoś ma problem z cukrem, tak, z cukrzycą, to to lokum może jeść.
Diyabet için. Evet. Evet.
Dla mnie to smakuje jak ten guma do żucia. Ibrahim sen seviyorsun bu lokum.
Evet, güzel. Aynı şey sakız gibi.
Sakız gibi, evet, ben bunu çok sevmedim.
Evet.
Seviyorum ama çok değil. Lubię, ale nie tak bardzo, ale polecam. No Ibrahim na przykład lubi. Jest takie inne, tak? Bo takie lokum normalne to można kupić w różnych sklepach tureckich, ale raczej tego o smaku właśnie tego różanego chyba w Polsce nie można kupić. Polonia bu almayacaklar, nie?
Yok.
Nie.
Polonya'da yoktu.
W Polsce tego lokum nie ma, więc musicie przyjechać do Turcji, żeby spróbować. I to cezerye. To jest taki słodycz turecki z tego regionalny, z Tarsus, z tego rejonu. Tars, to wiecie, to z Świętym Pawłem się kojarzy, to miasto, to właśnie jest to.
Mersin'de.
I to jest, robi się z marchewki i tu się orzechy są na wierzchu. Myśmy byli z Ibrahim Tarsus gitti, to biz farklı var, biz gitti bu dükkan, sattılar farklı cezerye, nie?
Evet. İşte bu cezerye o cezerye.
Farklı var.
İşte ben o cezeriyeden yani o dükkandan aldım bunu.
A myśmy właśnie byli w Tarsie kiedyś i byliśmy w takim sklepie, gdzie się sprzedaje.
Fındıklı, fıstıklı, Bademli, farklı farklı.
I są różne, z różnymi orzechami, z migdałami na wierzchu i można było spróbować w tym sklepie i sobie potem wybrać, jaką się chce, jakie się chce tą cezerię. A to jest bardzo dobre. Dla dzieci myślę, że też dobre, bo dziecko to normalnie marchewki nie chce zjeść, a w słodyczu no to zje. Czekolada.
<laughs> Çikolata.
Baklawa, nie?
Tak, çikolata var. İstersen açabilirsin. Aç göster.
Co dobrze? Otwieram. I to jest czekolada o smaku baklawy. Też polecam. W Polsce takiej na pewno nie ma. Polonia mówi yok, nie?
Valla yüksek ihtimalle yoktur diye düşünüyorum.
To Ibrahim też myśli, że nie ma. To jest chyba beyaz, nie? Beyaz czekolada.
Evet.
Beyaz?
Yok.
Nie, to nie jest biała.
Bu evet.
Ja myślałam, że to jest biała czekolada.
Yani bu farklı, farklı, farklı.
Ibrahim mówi, że nie jest biała.
Çünkü aynı şey gibi baklavanın içindeki kullanılan şeyler. Mesela yufka gibi düşün.
İçinde koydular, nie?
Kıtır kıtır, evet.
W środku są takie jakby tam to się to taka, tą baklawę dodają do środka i to jest taka o smaku baklawy, czekolada.
Evet. Aynı ona benzetmişler.
Bardzo dobra. Bardzo dobra, to bardzo lubię tą czekoladę, bardzo. I to jest, i tu baklawa. Ibrahim dzisiaj kupił kilogram baklawy. Baklawę każdy wie, każdy zna baklawę. To jest pistacjowa i tam jest terea masło.
Bu Antep baklavası, orijinal baklava.
I to jest oryginalna baklawa z tego miasta Antep.
Gaziantep.
Antep. Antyfistyk, no to jest też od właśnie tego Antep, nie?
Aa, evet, oradan geliyor.
Te pistacje.
Evet. Evet.
Antyfistyk to pistacje po turecku. I Ibrahim kupił kilogram, teraz jest inflacja i baklawa jest droga. Ne kadar?
Kilosu 280 TL.
280 lir za kilogram baklawy. To tak sobie często nie można pozwolić na to, żeby kupić baklawę, bo tak to jest dużo pieniędzy tak naprawdę. 280 lir. Jeszcze mamy tu hałwę pistacjową. Koydu helwa?
Sol.
Koymady.
Koydum.
<laughs> Koj, <laughs> pomoże Ibrahim.
Evet.
Takie pudełko 80-90 lir.
O da Antep fıstıklı.
Jest o smaku pistacjowym. A jeszcze jest czekoladowa jeszcze. Baszka na
Şey çikolatalı var. Sonra sade var. Aynı Polonya gibi.
sadę. A to w Polsce tak jest waniliowa taka.
Evet, vanilya var. Bizde sade diyorlar. Yani tatsız gibi düşün. Bir de şey işte.
Dla nich to bez smaku waniliowa jest.
Evet.
A jeszcze jest orzechowa, nie? Ceviz. A ben çok seviyorum.
Cevizli de var. Ama cevizli yaz helvası o.
Cevizli baklava çok seviyorum. A Ibrahim mówi, że ja mówię, że bardzo lubię tą orzechową baklawę.
Yani Türkiye'de Lato ve Jima farklı farklı helva.
Ibrahim mówi, że ta orzechowa jest na lato, a ta pistacjowa na zimę, tak? Antefisty bo kış tak?
Evet, ikisi farklı farklı.
Że to jest na zimę baklawa, a ta na lato to jest ta orzechowa, ta, którą ja bardzo lubię, której teraz nie ma, a kiedyś wam pokażę też ją. I też jest baklawa na zimno, taka jak lody.
Evet.
I trzeba ją wyjąć z zamrażarki 2 godziny przed jedzeniem, żeby nie była taka, żeby to się tak nie wyspuściło, nie było takie wiecie, takie rozwodnione, takie beznadziejne, tylko taka niby lody, niby baklawa, a też bardzo dobra, bo bardzo lubię. Ta dondurma baklawa, nie?
Evet. Soğuk baklava.
Soğuk baklawa, a tak, bardzo dobra jest <laughs> dondurma.
Aynen. <laughs> Varşova'ya gideceğimiz zaman baklava götüreceğiz ama soğuk olmayacak. Üstüne dondurma koyarsak soğur. Biz de bu şekilde yapabiliriz.
Ibrahim mówi, że jakbyśmy zabrali baklawę do Warszawy, byśmy lody na to położyli, to by była tak jak zimna baklawa. A też jest dobra baklawa, do baklawy lody dodać, nie? I do kojarzę
Evet. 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 Baklava dondurmayla güzel gider.
no spróbujcie, kupcie sobie baklawę, dodajcie lody na wierzch, dobre będzie, na pewno będzie smakowało. I tu teściowa, jak się zobaczyła, że będziemy nagrywać filmik o słodyczach tureckich, bak tu.
Değil mi?
I to przyniosła tu cukierki. A te cukierki chyba takie są jak w Polsce.
Naneli yemekten sonra yeniliyor.
A miętowe cukierki. Ona, teściowa mówi, że po jedzeniu miętowe cukierki są dobre. Buna her şey nane, ha?
Evet.
To są miętowe cukierki. W Polsce też są. Teściowa chciała nam pomóc. A w Polsce też są takie cukierki, ale w Turcji też. Więc to są wszystkie słodycze tureckie, które polecam Wam. I właśnie nagrałam ten filmik dlatego, że tam w komentarzu
Kaşu. Eti puf.
a to właśnie.
<laughs> Aa.
Dlatego, że w komentarzu było pytanie o to, co polecam, jakie jedzenie tureckie. A etepów, Ibrahim mówi, że etepów wygląda jak żygi dziecka.
<laughs>
<laughs> Ja wam pokażę. To wam nie przypomina wymiotów dziecka, prawda? To są truskawka.
Kaşı. Teraz, teraz.
Tutaj ciasto. <laughs>
Ciasto. <laughs> Geç teraz Kaşı.
Ja nie chcę, nie, jakoś nie.
Kaşı teraz. Kaşı teraz.
İstemiyorum.
Kaşı.
İstemiyorum. Yo, yemeyeceğim. <laughs> Yemeyeceğim.
<laughs>
Ibrahim mówi, żebym jadła. Nie, jakoś nie mam ochoty, ale bardzo lubię etepów. To jest truskawkowy, jest jeszcze biały, czekoladowy. Zapamiętajcie nazwę, bo naprawdę warto kupić. Chyba tak się wkłada z powrotem. To Mikuś lubi bardzo te etepów. Właściwie to Ibrahim kupił dla niego. Czasami mu dajemy. Teściowa to by mu więcej dawała, ja zawsze mówię nie, jeden wystarczy, więcej nie wolno dawać. Takie małe dziecko to nie może słodyczy. Więc tak, dzisiaj Wam to chciałam pokazać. Mam nadzieję, że ten filmik Wam zainteresuje, że Wam się spodoba. Jeśli tak, to polubiajcie, zostawiajcie komentarze. A i właśnie, jakbyście chcieli przepis na baklawę, to Emilka z kanału Moja Turcja od kuchni na pewno podawała i robiła baklawę, więc tam zajrzyjcie. Na pewno znajdziecie. Ja Wam jeszcze chciałam polecić jeden kanał na YouTubie, który bardzo polubiłam. Kurpianka na pustyni. Jeśli Was zainteresuje, to może zajrzyjcie, może Was zainteresuje też ten kanał. To jest Polka, która mieszka w Katarze. Nagrywa filmiki, takie vlogi. To mały się rozpłakał, muszę iść do niego. To na razie to tyle. Polubiajcie mnie, subskrybujcie. Nie zapominajcie o mnie. I pa, pa, na razie. Do zobaczenia.